dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbywała się giełda kolekcjonerska w Łodzi. Ja też na tej giełdzie byłem. Dzisiaj pokażę Wam, jakie fajne rzeczy udało mi się kupić. Podzielę się też kilkoma spostrzeżeniami na temat samej giełdy. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. No i zaczynamy od razu o samej giełdzie. Słuchajcie, giełda jest giełdą dwudniową. Ja wspomniałem na wstępie, że dwudziestego drugiego, no bo dwudziestego drugiego takie mam przynajmniej wrażenie i z opowieści osób, które na tej giełdzie bywały na dwóch dniach, wiem, że jednak więcej rzeczy dzieje się właśnie tego dwudziestego drugiego, znaczy, przepraszam, więcej rzeczy dzieje się w sobotę, bo to zazwyczaj jest sobota, niedziela, w tym przypadku był to dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci, czyli jeżeli oglądacie ten materiał od razu po tym, gdy go zamieściłem, no to prawdopodobnie ta giełda jeszcze trwa. Giełda jak najbardziej udana. Wystawców naprawdę bardzo wielu. Zauważyłem, że było bardzo wiele osób, które były po prostu z zagranicy, najczęściej ze wschodu. Tutaj ja z racji moich zdolności, słabych zdolności językowych nie jestem w stanie rozróżnić, czy to były, ale to podejrzewam, były kraje typu Litwa, Łotwa, Ukraina. Po języku po prostu stwierdzam, że prawdopodobnie te osoby stamtąd pochodziły. Sporo ciekawego towaru na stolikach powystawiane. Ceny bardzo różne. Powiem Wam szczerze, udało mi się kilka fajnych monet właśnie, które za chwilę Wam zaprezentuję, kupić, ale zauważyłem też, że niektórzy sprzedawcy mieli ceny podane w euro, a można powiedzieć, że monety, które mieli, no to w złotówkach te ceny też by były odpowiednie. No więc myślę, że bardzo, bardzo zróżnicowane. Tematycznie, jak chyba za każdym razem, gdy jestem już na giełdzie w Łodzi, można powiedzieć, że przekrój tematyczny jest bardzo zróżnicowany. Najwięcej oczywiście monet polskich, ale sporo monet, które były czy to Cesarstwo Niemieckie, Austro-Węgry, troszeczkę mniej tym razem nie widziałem aż tak dużo, ale też były Rosja, oczywiście bardzo dużo monet rosyjskich. Widziałem sporo monet greckich, rzymskich, wiele, wiele ciekawych rzeczy. No i też między innymi rzymskie monety udało się do mojego zbioru dołożyć. Natomiast powiem Wam szczerze, że mało monet łacińskiej Unii Monetarnej, przynajmniej takich jak ja szukałem, przyznaję, tym razem niespecjalnie udało mi się coś ciekawego z dużych monet, takich, których jeszcze bym nie miał, do zbioru dołożyć. Widziałem kilka bardzo ładnych koron z Wielkiej Brytanii. No, powiem szczerze, że gdybym nie miał, to prawdopodobnie uzupełniłbym zbiór, bo naprawdę ładne sztuki dało się, dało się znaleźć. No ale zdecydowałem, że z racji tego, że już mam, no to tam jakby w tym kierunku zakupów nie poczyniłem. Podobna obserwacja jak po giełdzie listopadowej. Te giełdy są dwa razy w roku, to jest wiosna, jesień. Ostatnia była właśnie w listopadzie. I wtedy miałem taką, takie wrażenie, że było mniej ludzi niż na giełdzie poprzedniej, natomiast samych wystawców na pewno było sporo. I tutaj miałem podobne wrażenie, to znaczy wszystkie stoliki, które były, Przygotowane dla wystawców były zapełnione, czyli naprawdę wystawców było bardzo wielu. Natomiast nie zauważyłem, żeby były jakieś bardzo duże tłumy, jeżeli chodzi o odwiedzających. Natomiast no, nie znaczy to, że nie było ludzi, bo było ich całkiem sporo. Natomiast bodajże w zeszłym roku na wiosnę no po prostu miałem wrażenie, że jednak tych ludzi było znacznie więcej. Jestem ciekawy, czy jeżeli byliście, czy też macie takie właśnie spostrzeżenia. Było kilka atrakcji dodatkowych, między innymi alarm i wezwanie do ewakuacji, ale o tym może nie będę tutaj w tej chwili mówił. Ciekawa rzecz generalnie. Dobra, i słuchajcie, przejdźmy sobie od razu do tego, co udało mi się fajnego kupić, no bo jak widzicie, troszeczkę tych monet jest, ale yy, z dużych monet są tylko dwie. Są to dwie monety, które już mam, no ale między innymi ze względu na stan i na rzadkość występowania, no zdecydowałem się je właśnie do zbioru dołożyć. Sporo monet drobnych, fajnych właśnie w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej, część takich, których jeszcze nie miałem, część na podmiankę i cztery monety rzymskie, też fajna rzecz. Pokażę Wam je tutaj na końcu, bo powiem Wam szczerze, one naprawdę są ładne. No zaczynamy od Hiszpanii, słuchajcie, Hiszpania pięć peset. Zdecydowałem się kupić tą monetę, mam tą monetę, też mam monetę w bardzo ładnym stanie. Natomiast ta, zobaczcie, jak się prezentuje, jak tutaj wyglądają detale, to jest rocznik tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy i ze względu na stan, na ona tutaj ma przetarcia, jeżeli sobie zobaczycie na najwyższych partiach, no ale zobaczcie tą patynkę, naprawdę moneta jest w wyśmienitym stanie, no i zdecydowałem się ją do zbioru dołożyć. Kolejna moneta to moneta pięciofrankowa. Tych monet zauważyłem ostatnio jest mało, to jest Napoleon trzeci bez wieńca. Mam taką monetę w podobnym stanie, tylko jest przepolerowana, ta jest naturalna, więc będę sobie zostawiał po prostu i jedna z nich zostanie prawdopodobnie. Zobaczę, czy ta, czy ta polerowana będzie gdzieś szukała w przyszłości nowego domu. I teraz coś, co jest, można powiedzieć, największą perełką z wszystkich tych zakupów. Słuchajcie, jeden lir, tysiąc osiemset piętnasty, Parma, Maria Luiza, to jest druga żona Napoleona Bonaparte. Ona była cesarzową Francuzów, bodajże od tysiąc osiemset jedenastego do abdykacji do tysiąc osiemset czternastego roku, o ile tutaj nic nie pomyliłem. Natomiast zobaczcie, jaki jest stan tej monety. Naprawdę jestem zachwycony tą monetą.
Postaram się Wam to pokazać. Zobaczcie, jak wygląda tło. Są oczywiście jakieś nieświeżości na tym tle. Ona nie jest monetą absolutnie menniczą. Natomiast zwróćcie uwagę tutaj detal, wszystko naprawdę jest w stanie rewelacyjnym. Jestem niezmiernie zadowolony, że taką właśnie monetę udało mi się do zbioru upolować. Jeszcze pokażemy tą trzecią stronę monety. Zobaczcie, jak tutaj wygląda rant. Chociaż aczkolwiek trudno jest tutaj ostrość złapać. Ta moneta to dwadzieścia trzy, nie dwadzieścia trzy gramy, dwadzieścia trzy milimetry średnicy, pięć gramów i jest to srebro próba dziewięćset. Kolejne dwie monety to monety z Hiszpanii i to są też podmianki. Słuchajcie, rzadszy wizerunek Alfonsa trzynastego, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci rok. Tej monety jest bardzo mało na rynku, rzadko można ją trafić. No i taka właśnie całkiem fajna, przyzwoita sztuka się trafiła. Widać, że była czyszczona, co tutaj jak się przyjrzycie w zakamarkach monet, na przykład we wewnętrznej części litery A widać pozostałości po brudzie, natomiast jest z monetą całkiem w ładnym stanie. No i właśnie do mojego zbioru dołącza kolejna, również Hiszpania, tysiąc dziewięćsetny rocznik, też Alfonso trzynasty. Późniejszy wizerunek i też właśnie zdecydowałem się nabyć tą monetę, pomimo tego, że już ją mam, no bo po prostu jest w bardzo ładnym stanie. No te małe monety bardzo często, no po prostu ze względu na zużycie w obiegu są mocno poprzecierane, portrety są mało czytelne. No tutaj obydwie te monety pestowe w bardzo ładnym stanie się trafiły. Dalej idę, mam trzy monety francuskie. I takie maleństwo dwadzieścia centów z Napoleonem trzecim. I też moneta dołożona, chociaż już ją mam, ale zobaczcie w jakim stanie. Nie jest to moneta mennicza, natomiast tak jak powiedziałem, małe monety, najczęściej mocno zużyte w obiegu, bardzo też podatne na jakieś wygięcia czy uszkodzenia, no ze względu na rozmiar. No a tutaj mamy naprawdę w ładnym stanie dwadzieścia centów, tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy rok. Kolejna moneta, też takie maleństwo, ale troszeczkę większe, pięćdziesiąt centów. Tutaj już stan nie jest taki fajny, natomiast można powiedzieć, była w zestawie, zdecydowałem się dobrać. No, taka moneta to gdzieś koszt około piętnastu złotych, myślę, więc dołożyłem tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty. Kolejna rzecz, i tego nie miałem, i to jest, słuchajcie, i to jest Ludwik Filip. Stan, jak widać, słaby, natomiast jest to jedna druga franka, tysiąc osiemset czterdziesty piąty. Ja miałem te połówki franka, tam były dwie wersje. Jedna była jako pięćdziesiąt centów, a jedna była po prostu jako jedna druga franka. Ja te pięćdziesiąt centów miałem i to w całkiem fajnym stanie miałem, mam. Natomiast tego nie miałem, teraz już mam. Stan, jak widzicie, Jest jaki jest, tak? Czyli jest przetarta, no ale zgodnie z tym, co ja praktykuję, czyli będzie w zbiorze i w przyszłości pewnie będzie wymienione na coś ładniejszego. Kolejna rzecz, równa, również maleństwo, dwadzieścia centimów, Włochy, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, Wiktor Emanuel. Malutka monetka, ale też zdecydowałem się wziąć ze względu na bardzo ładny stan. I kolejna pięćdziesiąt centimów, Tunezja, tysiąc dziewięćset siedemnasty. Też całkiem ładny stan. Tak jak powiedziałem, te małe monety nawet czasami one nie kosztują dużo, więc, więc ja praktykuję taką zasadę, że biorę tę monetę i dopiero w domu sobie porównuję, która jest ładniejsza, a potem gdzieś w przyszłości prawdopodobnie monety szukają nowego właściciela. Kolejna moneta to moneta zdecydowanie już rzadsza od tych wszystkich, które Wam tutaj pokazałem. No, może poza Parmą. Tutaj w przypadku tej Parmy nakład to sześćdziesiąt sześć tysięcy, tego nie powiedziałem. Słuchajcie, też jest to pięćdziesiąt lept bądź lepta. Tutaj nie wiem, jak to dokładnie wymówić. I to jest Kreta, też rzadka moneta, tysiąc dziewięćset pierwszy rok. Powiem Wam szczerze, gdzieś wygrzebałem tą monetę w zestawie i mocno się zastanawiałem, czy to na pewno jest to. Musiałem sobie w katalogu sprawdzić, czy wizerunek się zgadza. No ale zgadza się. Rzadsza moneta, nie spotkałem się z nią do tej pory, natomiast mamy tutaj jak najbardziej standard łacińskiej Unii, więc moneta do zbioru jest dołożona. Kolejna moneta to też moneta grecka, no ale tu już mamy po prostu Grecję tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci, jedna drachma i to jest podmianka, ja tą monetę już miałem, natomiast ta nie jest w stanie idealnym. Ciężko zauważyłem właśnie tą Grecję znaleźć w jakimś stanie naprawdę ładnym, no, natomiast taka całkiem przyjemna do zbioru ląduje jako podmianka. No i teraz słuchajcie, trzy monety, znaczy cztery w zasadzie, ale trzy są praktycznie takie same. Monety rzymskie. I o tych monetach to ja myślę, że sobie przygotuję jakiś osobny materiał, bo na pewno będzie warto coś więcej o nich powiedzieć. Natomiast dzisiaj Wam je pokażę tak jest grubsza. Zdecydowałem się, że na zakup tych monet to są monety, które to są brązy rzymskie, które gdzieś zazwyczaj kosztują niskie parędziesiąt złotych. Natomiast tutaj stwierdziłem, że podoba mi się po prostu jakość wykonania, jeżeli chodzi o te wizerunki. Ten brud czy patyna, taka żółtawa, I tutaj scenki, które są na tych monetach. Mamy tutaj legionistę walczącego z jeźdźcem konnym, tak przynajmniej odczytałem, że tak to jest, przebijający go włócznią. Są to monety prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, bo jestem w trakcie weryfikacji tego Konstancjusza drugiego, ale na temat tych monet przygotuję Wam więcej informacji w najbliższej przyszłości. Takie ładne monety z brązu. I jeszcze jedna moneta, też moneta rzymska. I tutaj powiem Wam szczerze, troszeczkę kupiona w ciemno ze względu na to, że mi się podobała. Wymaga identyfikacji, ale to będzie prawdopodobnie Teodozjusz, tak, o ile dobrze to rozczytuję. Tutaj na tych monetach rzymskich jest o tyle dobrze, że tutaj mamy wprost podane, jeżeli chodzi o władcę. Natomiast no, wymaga ona odczytania, rozszyfrowania dokładnie kto, kiedy, z jakiego okresu, jaka mennica. Taka ładna monetka. No więc jak widzicie, monet całkiem sporo do zbioru się udało nabyć. Ja najbardziej jestem zadowolony oczywiście z tej parmy, którą Wam tutaj pokazałem. Następnie te monety rzymskie, też bardzo ładne monetki. Niezmiernie jestem zadowolony właśnie z wyjazdu. No i już szykuję się na kolejne giełdy. Z tego co wiem, to bodajże szóstego kwietnia, o ile nie pomyliłem daty, będzie giełda w Warszawie. Też zastanawiam się, czy się na nią nie wybrać. No i myślę, że kolejna edycja giełdy łódzkiej, która będzie prawdopodobnie w listopadzie, już do mojego kalendarza jest wpisana. No bo praktycznie za każdym razem, gdy na tej giełdzie się pojawiam, to lepiej lub gorzej, ale zawsze coś fajnego do zbioru trafia. Tak było i tym razem. Dobra, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jestem ciekawy, napiszcie w komentarzach, czy byliście, czy udało Wam się coś fajnego upolować. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany wsparciem kanału, no to tutaj informacje znajdziecie pod filmem. No i zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki, cześć.